Na Puls Dnia zaprasza Ewelina Dernoga.
Jest wtorek, trzeciego stycznia, minęła właśnie godzina dwudziesta, a to oznacza, że czas na podsumowanie wydarzeń dnia na antenie telewizji W T K. Zobaczmy, co przed nami w programie. Zmiany w szpitalu Raszei.
Nasze panie, nasze poznanianki, nasze mieszkanki nie zostaną bez tej pomocy.
Dowiedzieliśmy się, że nie jest to likwidacja.
Oddziałów patologii ciąży powinno być jednak więcej.
Poszukiwana od trzech lat, wpadła na ławicy.
Kobieta musi być zatrzymana, ponieważ ma do odbycia trzynaście miesięcy pozbawienia wolności.
Zatrzymanie też po awanturze o zasięg Wi-Fi.
W pewnym momencie po prostu y, uderzyła i kopnęła naszą funkcjonariuszkę.
Czy szpital Raszei likwiduje miejsca na oddziale z porodówką? Taka właśnie wiadomość gruchnęła w internecie. Władze miasta wyjaśniają, że chodzi tylko o część oddziału. Dementują też pogłoski o pogorszeniu opieki czy zwolnieniach lekarzy i zapewniają, że miejsc na samej porodówce nie zabraknie. Ale to nie do końca rozwiewa wątpliwości, które mają również miejscy radni. Seweryn Lipoński.
To pierwsze dzieci urodzone już w tym roku w poznańskim szpitalu imienia Raszei. Prezydent Jacek Jaśkowiak napisał o nich na Facebooku, ale już nazajutrz ze szpitala nadeszły też inne wieści.
Teraz w miejscu, gdzie był pododdział patologii ciąży, ten pododdział, te dziewiętnaście łóżek przekazujemy na leczenie ran przewlekłych, gdzie jest największa tego potrzeba.
Tym samym władze miasta potwierdzają to, co nagłośnił działacz społeczny Bartosz Sokołowski, który jako pierwszy poinformował o planowanej likwidacji. Chodzi o jedną z części oddziału ginekologiczno-położniczego, konkretnie o pododdział patologii ciąży. Zniknąć ma dziewiętnaście łóżek, z których, jak tłumaczą urzędnicy, spora część i tak była niewykorzystana, więc bardziej przydadzą się przy leczeniu pacjentów z tak zwaną stopą cukrzycową.
Musimy dowiedzieć się, dlaczego łóżka na patologię ciąży ponad pięćdziesiąt.
Szefowa Komisji Rodziny, Polityki Społecznej i Zdrowia w Radzie Miasta zaznacza, że chce najpierw poznać szczegółowe statystyki, ale też podkreśla.
Jeżeli jakakolwiek sytuacja pojawi się, że kobiety będą miały problem z tym, żeby móc zostać zdiagnozowane albo żeby móc zostać położone na oddziale patologii ciąży, żeby miały problem z dostępem do porodów, to absolutnie na to zgody naszej na pewno nie będzie.
Z danych Narodowego Funduszu Zdrowia wynika, że porodówka w szpitalu Raszei jest trzecią największą w regionie.
Rocznie na świat przychodzi tu blisko dwa tysiące dzieci. Miasto twierdzi, że zapowiadane zmiany nie wynikają z oszczędności.
Gdzie tam? No jak, no to, no, no ludzie tak kłamią, no nie rozumiem, że te, te fejki to są, ja, ja nie mogę to zrozumieć.
Ale miejscy radni z opozycji nie do końca wierzą w te zapewnienia. Radna Klaudia Strzelecka o planowanej reorganizacji dowiedziała się od zaniepokojonego personelu szpitala i sama też się niepokoi o przyszłe pacjentki.
I też różne osobiste takie dramaty, trudne sytuacje tych kobiet, tych pań, które leżą na tym oddziale, się tam wtedy mają miejsce. I niekoniecznie wszystkie kobiety powinny być wepchane do jednego pokoju wieloosobowych sal.
Czy coś się zmieni w opiece nad nimi?
Nie, no gdzie tam? No gdzie? No na, na ginekologii. Ja nawet nie rozumiem tego problemu.
To tylko reorganizacja, przekonuje tymczasem zastępca prezydenta odpowiedzialny za miejskie szpitale. I dementuje też część pogłosek. Lekarze i położne nie stracą pracy, a łóżek w Raszei łącznie pozostanie tyle, ile było do tej pory.
Natomiast wszystkie kobiety, które potrzebują porady z zakresu patologii ciąży, będą leczone na oddziale ginekologicznym. Także nie ma to dla naszych mieszkanek żadnego znaczenia. Wszystkie będą tak jak dotychczas z pełną opieką.
Władze miasta zapewniają też, że na samej porodówce w szpitalu Raszei nie zabraknie miejsc, a nawet gdyby zdarzyła się taka potrzeba, przesuwane mają być łóżka z innych oddziałów, na przykład z laryngologii czy chirurgii. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
W sylwestrową noc nożem zaatakował rodziców, którzy w poważnym stanie trafili do szpitala. Dzisiaj dwudziestoośmioletni Szymon K. usłyszał zarzuty. Jakie oraz gdzie dokładnie doszło do tragedii, to już pytanie do naszej reporterki Pauli Borowskiej. Dobry wieczór, Paulo, prosimy o szczegóły.
Dobry wieczór. Do tej tragedii doszło w Sługocinie w gminie Lądek w powiecie słupeckim. W sylwestrową noc też, jak już Ewelino powiedziałaś, wtedy też dwudziestoośmioletni Szymon K. zaatakował swoich rodziców, z którymi mieszkał, nożem o ostrzu o długości dziewiętnastu centymetrów. Lokalne media, między innymi koniński portal L M, przedstawiają szczegóły tego zdarzenia. Mówią o tym, że oboje rodziców trafiło w poważnym stanie do szpitala. Ojciec miał mieć tutaj rany w głowę, i ale, ale także rany twarzy. Natomiast jeżeli chodzi o matkę, to miała ona mieć między innymi rany w obrębie klatki piersiowej czy też brzucha. Oboje rodziców w poważnym stanie trafiło do szpitala, choć stan ojca jest stabilny. Matka natomiast jest w krytycznym stanie, utrzymywana w śpiączce farmakologicznej. Dziś także, jak informuje portal L M, mężczyzna dwudziestoośmioletni Szymon K. usłyszał zarzut usiłowania zabójstwa i spowodowania uszczerbku na zdrowiu w postaci choroby realnie zagrażającej życiu. Wiemy także, że mężczyzna nie przyznał się do winy, odmówił także Składania wyjaśnień i odpowiedzi na pytania śledczych. Był także trzeźwy w momencie zatrzymania przez policję. Podejrzewane jest także, że nie działał on w afekcie, nie był wcześniej karany. Tutaj prokuratura będzie też zlecać badania psychiatryczne tego mężczyzny. Już teraz wiadomo, że grozi mu od ośmiu lat pozbawienia wolności, nawet do dożywocia. Prokuratura rejonowa w Słupcy wystąpiła już także o tymczasowy areszt dla mężczyzny na trzy miesiące.
A wszystkie szczegóły tej dramatycznej sprawy zebrała dla Państwa Paula Borowska. Ja serdecznie, Paulo, dziękuję Ci za tę relację. A teraz zmieniamy temat zatrzymania na ławicy dwie kobiety, jednak zupełnie inne sprawy. Jedna z nich awanturowała się w hali przylotów, bo rzekomo słabo działało jej Wi-Fi. Więcej o tym opowiedziała nam major Joanna Konieczniak, rzecznik Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej.
Leciał samolot z Izraela. Na pokładzie tego samolotu znajdowała się obywatelka Ukrainy, która po prostu w trakcie lotu no, spożywała zbyt dużo alkoholu i już po przyjściu do kontroli granicznej no, wykazywała się dużym niezadowoleniem z uwagi na to, że według niej słabo działało Wi-Fi w porcie. Funkcjonariusze, którzy do niej podeszli, no, zupełnie nie mieli na nią wpływu. Ta cudzoziemka po prostu zupełnie nie reagowała na jakiekolwiek słowa kierowane do niej. No i w pewnym momencie po prostu uderzyła i kopnęła naszą funkcjonariuszkę. Od razu została zatrzymana. Funkcjonariusze policji tutaj zostali poproszeni o przyjazd, sprawdzili jej stan trzeźwości, no i okazało się, że kobieta ma w swoim organizmie dwa, ponad dwa promile alkoholu. Został jej postawiony zarzut znieważenia funkcjonariuszy Straży Granicznej, a także naruszenie nietykalności cielesnej. Kobieta przyznała się do postawionych zarzutów i dobrowolnie poddała się karze grzywny w wysokości łącznej trzech tysięcy złotych.
Druga kobieta była z kolei poszukiwana od trzech lat za liczne oszustwa. Z ławicy chciała polecieć na Maltę, gdzie najprawdopodobniej spędziłaby Sylwestra.
Do tego zdarzenia doszło właśnie w przeddzień sylwestrowy. Kobieta udawała się, mamy takie przypuszczenia, na Sylwestra, który odbywał się na Malcie. No, okazało się podczas kontroli jej dokumentów, że kobieta poszukiwana jest przez prokuraturę i sąd za popełnione przez siebie oszustwa. W zleceniu była Informacja o tym, że kobieta musi być zatrzymana, ponieważ ma do odbycia trzynaście miesięcy pozbawienia wolności. W związku z tym funkcjonariusze Straży Granicznej zatrzymali ją, a następnie przekazali do najbliższego aresztu śledczego.
Motocyklistka z poważnymi obrażeniami trafiła do szpitala po wypadku na parkingu przy Galerii M jeden. Doszło do niego wczoraj, a więcej na ten temat opowiedział nam sierżant sztabowy Łukasz Paterski z Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu.
Wczoraj w godzinach popołudniowych funkcjonariusze ruchu drogowego otrzymali zgłoszenie, że na ulicy Szwajcarskiej na parkingu wewnętrznym centrum handlowego doszło do wypadku drogowego. Jak ustalili policjanci na miejscu, kierujący pojazdem marki Volkswagen Golf, wykonując manewr cofania, zderzył się z nadjeżdżającą motocyklistką. Niestety w wyniku zdarzenia dwudziestojednoletnia kobieta doznała poważnych obrażeń i trafiła do szpitala. Policjanci ustalili na miejscu, że kierowca samochodu był trzeźwy, zatrzymano mu prawo jazdy oraz dowód rejestracyjny pojazdu. Okoliczności zdarzenia będą teraz wyjaśniane.
Takiego początku nowego roku się nie spodziewaliśmy. pierwszego stycznia przed południem termometry w Warszawie pokazały niemal dziewiętnaście stopni Celsjusza. W Poznaniu i w Wielkopolsce było niewiele chłodniej. To skutek zmian klimatycznych, tak mówił gość wieczoru W T K Grzegorz Walijewski, rzecznik Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej Państwowego Instytutu Badawczego.
Przez to, że ten klimat się zmienia, to właśnie ta pogoda, czyli to, co się teraz dzieje, to chwilowe, chwilowy stan atmosfery, on właśnie jest dosyć nieprzewidywalny lub jeżeli nawet to robi nam bardzo takie złe, no powiedzmy, złą aurę. No, mamy lato w środku zimy. I na pewno to nie jest dobre.
Wysokie temperatury zimą szkodzą zarówno przyrodzie, jak i ludziom, bo organizmy muszą sobie radzić ze zmienną pogodą. Właśnie te informacje także dodał nasz gość. Co było najważniejszym politycznym wydarzeniem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w polityce? O tym dyskutowali dziś goście programu Otwarta Antena Paulina Hennig-Kloska, posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Bartłomiej Wróblewski, poseł PiS. I nie mieli wątpliwości, miniony rok zdominowała wojna w Ukrainie.
To było wydarzenie mrożące, przykre, niespodziewane, brutalne, które trochę wywróciło nasze myślenie o świecie, więc niewątpliwie to był ten moment yy, najważniejszy. I, ale dobrze, że Ukraina walczy, dobrze z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa, że się nie poddała. Dobrze, że Stany Zjednoczone w największym zakresie wspierają militarnie, bo te, dzięki tej pomocy ten duch walki żołnierzy ukraińskich na froncie może być dalej kontynuowany.
Wojna na Ukrainie trwa. Ukraina radzi sobie lepiej niż oczekiwało wiele państw europejskich. Na szczęście jest szansa na wygranie tej wojny, natomiast nic nie jest jeszcze przesądzone i dlatego potrzeba wielkiego wysiłku całego zachodniego świata, solidarności krajów, które należą do NATO, to jest warunek podstawowy, aby wspierać Ukrainę i aby ta wojna rzeczywiście zakończyła się zwycięstwem.
Oglądacie Państwo podsumowanie wydarzeń dnia na antenie telewizji W T K. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Problemy z nową linią do Swarzędza.
Trasa jest wytyczona, wszystko jest gotowe, porozumienie podpisane. Natomiast no, no nie ma możliwości jakby realizacyjnych na chwilę obecną.
Nowe dotacje na wymianę pieców.
Ten program dotacyjny ma pomagać mieszkańcom, a nie grozić.
Wyższe środki finansowe na to, żeby wymienić kopciucha i docieplić dom.
Trzeba będzie poczekać na nową linię autobusową do Swarzędza, bo choć umowy są już podpisane, a szczegóły trasy znane, to nadal brakuje kierowców. O nowej linii opowie Bartosz Trzebiatowski, rzecznik prasowy Zarządu Transportu Miejskiego w Poznaniu.
Jest już podpisane porozumienie pomiędzy Poznaniem a, a gminą i miastem Swarzędz. To jest linia czterysta szesnaście, na której autobusy miałyby kursować z pętli Mogileńska przez Antoninek, Zieleniec do Gruszczyna, co na pewno zwiększyłoby atrakcyjność transportu publicznego, zwłaszcza w tym rejonie. Linia miałaby być obsługiwana minibusami. Natomiast no, na chwilę obecną, z uwagi na to, że my koncentrujemy się przede wszystkim na tym, żeby jak najlepiej funkcjonowały linie autobusowe, te, które już są, dlatego na razie no, daty jakby uruchomienia tej, tej linii nie ma. Tu warto przypomnieć, że cały czas cała branża, tak naprawdę wszystkie samorządy w Polsce zmagają się z bardzo dużym i dotkliwym kryzysem, jeżeli chodzi o dostępność kierowców. W momencie, kiedy to się poprawi, no, będzie można myśleć o tym, żeby ta linia zafunkcjonowała, można powiedzieć, w terenie, ponieważ no, on, trasa jest wytyczona, wszystko jest gotowe, porozumienie podpisane. Natomiast no, no nie ma możliwości jakby realizacyjnych na chwilę obecną.
Można już starać się o tegoroczne dopłaty na wymianę starych pieców i to z dwóch różnych programów. Miejskiego w Poznaniu oraz z rządowego. Jest o co walczyć, bo do rozdania są dosłownie miliony i lepiej się pospieszyć nie tylko dlatego, że decyduje kolejność zgłoszeń. Kto zlekceważy sprawę i zostawi sobie tak zwanego kopciucha, w przyszłym roku może już zapłacić karę. Seweryn Lipoński.
W nowym roku nowe okazje, by dołożyć własną cegiełkę do ochrony środowiska. Poznaniacy, podobnie jak w poprzednich latach, będą mogli się starać o miejskie dopłaty do wymiany starych pieców. To w ramach programu Kawka Bis. Dziś urzędnicy ogłosili szczegóły tegorocznego naboru, który potrwa do końca lipca. Dla niektórych mieszkańców to ostatni dzwonek.
Grożą wprost mandaty finansowe, grożą mandaty karne związane ze środkami finansowymi, jeżeli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będziemy korzystać z kotła, z pieca, który jest tak zwanym kopciuchem, czyli piecem pozaklasowym. Nie odpowiada on żadnej klasie.
Do rozdania będzie w tym roku dziesięć milionów złotych. To mniej niż w zeszłym, gdy pula wynosiła piętnaście milionów, ale wówczas zabrakło chętnych i nie udało się rozdysponować wszystkich pieniędzy. Teraz urzędnicy liczą, że chętnych nie zabraknie, zwłaszcza że maksymalne dopłaty w tym i w przyszłym roku będą wyższe. W przypadku zmiany ogrzewania na gazowe mogą sięgnąć piętnastu tysięcy złotych, a w przypadku wymiany pieca na pompę ciepła czy panele fotowoltaiczne nawet do czterdziestu tysięcy złotych. Miejska Kawka Bis to nie jedyny sposób, by sięgnąć po pieniądze na wymianę pieców. Właśnie dziś rusza nowa odsłona rządowego programu Czyste Powietrze, przeznaczonego dla właścicieli i współwłaścicieli domów jednorodzinnych. Tu zmieniły się zasady i warunki. Teraz maksymalna dotacja może wynieść nawet sto trzydzieści sześć tysięcy złotych. Z tym, że w tym przypadku chodzi nie tylko o wymianę pieca, ale o kompletną termomodernizację domu, w tym ocieplenie czy instalację fotowoltaiki.
Ingerując w, w, w strukturę budynku, czyli docieplając ten budynek, możemy oszczędzić potężne środki finansowe z comiesięcznych wydatków, które ponosimy teraz na, na ogrzanie naszego budynku.
Szczegóły i warunki rządowego programu można znaleźć na stronie internetowej czyste powietrze kropka gov kropka p l. Jeszcze jedną nowością w przypadku programu Czyste Powietrze jest to, że teraz z dofinansowania mogą skorzystać również ci, którzy dotacje zdobyli już w poprzednich latach. Do tej pory w Poznaniu z pomocą miejskich i rządowych dopłat udało się wymienić ponad pięć tysięcy tak zwanych kopciuchów. Urzędnicy szacują, że pozostało ich jeszcze około dziesięć tysięcy. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Czy na Ratajach grasuje mężczyzna z drabinką i zagląda do okien na parterze? O takim zdarzeniu poinformował czytelnik e poznań kropka p l. Do zdarzenia miało dojść na osiedlu Jagiellońskim. Jak przekazała portalowi młodsza aspirant Marta Mróz z poznańskiej policji, funkcjonariusze na razie nie otrzymali zgłoszenia w tej sprawie. Mundurowi apelują jednak o czujność, zwłaszcza że zbliża się kolejny długi weekend, a dla wielu to czas wyjazdów, dlatego tym bardziej warto zabezpieczyć mieszkania. Jak to zrobić? O tym młodszy inspektor Andrzej Borowiak.
Opuszczając mieszkanie, oczywiście warto je odpowiednio zabezpieczyć, ale także czasami warto porozmawiać z życzliwym sąsiadem, żeby zwrócił uwagę na to nasze mieszkanie, bo nie ma nic lepszego jak ktoś, kto po prostu przygląda się temu, co się dzieje w pobliżu, czy nie kręcą się jakieś obce osoby. I też chciałbym przełamać taki stereotyp myślenia, że do takich włamań najczęściej dochodzi w nocy. Nie. Najczęściej włamania do mieszkań następują w biały dzień, wtedy, kiedy oczywiście nikogo nie ma w takim mieszkaniu, no ale złodzieje wówczas jakby czują się pewniej, ponieważ w dzień taki ruch gdzieś na klatce schodowej w bloku czy w jakimkolwiek domu jest takim jakby naturalnym zjawiskiem, a w nocy wiadomo jest bardzo cicho i takie próby włamania też wywołują duży hałas. To może zwrócić uwagę i dlatego y, zalecamy, aby właśnie taką szczególną ostrożność, zwłaszcza tych naszych znajomych, sąsiadów czy bliskich, którzy pilnują mieszkania podczas naszego wyjazdu, ta uwaga, żeby koncentrowała się właśnie w dzień.
Jaka pogoda czeka nas w ciągu najbliższych godzin i dni, to sprawdziła dla Państwa Agnieszka Wolicka z serwisu Meteo.
Dobry wieczór Państwu, czas na prognozę pogody. Najbliższe godziny pochmurne, pojawią się też przelotne opady deszczu, nie tylko jutro, ale też w kolejnych dniach. Temperatury już nie tak wysokie, do jakich przywykliśmy w ostatnich dniach. Łagodny spadek w kolejnych dniach przed nami. Od jednego stopnia o poranku, w ciągu dnia siedem stopni w najcieplejszym momencie doby, wieczorem nawet dziewięć stopni Celsjusza w Poznaniu. W centralnej części dnia pojawi się wzrost zachmurzenia, pojawią się przelotne opady deszczu. No i przyspieszy prędkość wiatru. Ciśnienie w dół na tysiąc siedemnaście hektopaskali. Spójrzmy na kolejne dni w pogodzie w Poznaniu, a tutaj duże zmiany. Pojawiają się przelotne opady deszczu w czwartek, temperatura od czterech do dziewięciu stopni. W piątek rozpogodzenie, ale chłodniej od zera do czterech stopni w najcieplejszym momencie dnia. W sobotę dużo chmur od dwóch do sześciu stopni powyżej zera. No i właśnie na takim poziomie sześciu do siedmiu stopni maksymalnie utrzyma się temperatura w kolejnym nowym tygodniu. O tym wszystkim oczywiście opowiem Państwu w pełnych odsłonach serwisu Meteo. Serdecznie na nie zapraszam. Za to spotkanie już dziękuję. Do zobaczenia.
W podsumowaniu wydarzeń dnia to już wszystkie informacje, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Ja dziękuję za ten wspólnie spędzony wieczór i zachęcam do pozostania z nami, bo na naszej antenie o godzinie dwudziestej trzydzieści wydanie serwisu sportowego, a w nim Rafał Wandzioch z najważniejszymi informacjami sportowymi z Poznania i z regionu. Dlatego zostańcie Państwo z nami. Tymczasem ja już życzę dobrej i spokojnej nocy. Do zobaczenia.